No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Mamy początek stycznia. Dzisiaj przejdę się po ogrodzie, pokażę Wam moje ciemierniki i pokażę, co z nimi robić na początku sezonu, gdy zaczynają kwitnąć, tudzież chwilkę przed tym, gdy zaczną kwitnąć. Zapraszam na film. To już drugi raz zaczynam się dzisiaj zabierać za ten film. Zacząłem nagrywać na początku dnia. Niestety przyszedł deszcz. Mieszkam w Szkocji, co chwilę to się u nas zdarza. Pogoda się zmienia bardzo, bardzo często. Można mieć cztery pory roku w ciągu jednego dnia, więc musiałem przerwać. Zaczynamy jeszcze raz. No ale może zanim zacznę o tych ciemiernikach, to powiem, dlaczego je warto mieć. Jest wiele powodów, dla których warto uprawiać te ciemierniki, dlaczego ja je mam. Po pierwsze, są to kwiaty, które kwitną o tej porze roku, gdy naprawdę niewiele się dzieje w ogrodzie. Można je wykorzystać w miejscach, w których półcienistych, cienistych, gdzie inne naprawdę będą kiepsko rosły. Po drugie, po trzecie, są to rośliny, które są świetnym źródłem pokarmu dla owadów zapylających o tej porze roku, kiedy one naprawdę mają bardzo ograniczone możliwości zdobycia tego pokarmu. Po czwarte, są zimozielone. W większości wypadków, chyba że mieszkacie w bardzo, w bardzo zimnym klimacie. E, po piąte, jest dużo różnych odmian, kolorów, kształtów i myślę, że każdy może znaleźć coś, co będzie mu się podobało. To są takie pięć powodów, dla których naprawdę te ciemierniki warto hodować. I szósty jest powód taki, że mój powód, po prostu się zakochałem, kupiłem tego jednego i tak się moja przygoda zaczęła i wiem, że nie skończy się na tym, co mam na chwilę obecną. Mam kilka różnych odmian, kilka różnych kształtów, kwiatów i chcę mieć jeszcze więcej. Może zacznę od tego. To jest jeden z moich dwóch najnowszych ciemierników. To jest ciemiernik serii Ice and Roses i to jest odmiana Early Roses. Early Roses, delikatne różowe kwiaty, które zaczynają kwitnąć już na połowie, w połowie października.
A co to oznacza? Że o tej porze roku te kwiaty nie wyglądają już tak dekoracyjnie. Ciągle ładnie wygląda, ale to już nie są te kolory. To już nie jest to, co było wcześniej. Jednakże tak wcześnie kwitnący ciemiernik to jest ciągle jeszcze nowość i sensacja. O, tu mamy jeszcze całkiem fajny kwiat. Rewelacja do, dla owadów zapylających, które, które pojawiają się bardzo późno w sezonie. Ciekawa, nowa odmiana, mówię, tak wcześnie kwitnąca. Jeśli ktoś lubi późne kwiaty o, ta, o tej porze roku, naprawdę polecam je. On już jest przycięty, ma te liście. Tutaj już z nim nic nie będę robić, gdy całkiem przekwitnie, przytnę te liście całkowicie i wtedy na wiosnę wypuści nowe. Tutaj w donicy zimowej, tam w rogu dołączę link, jak to nagrywałem, drugi z moich najnowszych ciemierników, to jest ciemiernik Snow Frills. Tutaj już pierwszy kwiat się pojawia, bardzo schowany, tam jest ich troszkę więcej. I teraz co ja z tym zrobię, żeby go bardziej zaakcentować? Po pierwsze, będzie lepiej to wyglądało. Po drugie, jeśli pojawią się, może jeszcze nie teraz, ale pod koniec, pod koniec lutego, na początku marca, kiedy jest sprzyjająca pogoda, u nas pojawiają się już pierwsze, pierwsze owady zapylające. One będą miały łatwiejszy dostęp do pokarmu, będą te kwiaty bardziej uwidocznione. Te po prostu liście, które wyrastają ponad kwiaty, ja je przytnę. Zrobię to teraz i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało po przycięciu. Tutaj już kilka tych liści przyciąłem. Wyglądają mniej więcej tak, żeby właśnie uwidocznić te kwiaty bardziej. Pojawiają się już pierwsze choroby grzybowe. To się bardzo często zdarza u ciemierników. Nie ma się czym przejmować. To jest normalny objaw. Te, te liście są jednoroczne. Normalnie późną zimą, wczesną wiosną te grzyby się na nich pojawiają. Po prostu je przycinamy. Ważne, te liście, one się źle kompostują, poza tym są porażone przez choroby grzybowe. Nie dawajmy ich na kompost, nie kompostujmy ich, po prostu je zlikwidujmy albo spalmy, albo razem z innymi odpadami wyrzućmy. Tutaj widzimy ładny, ten kwiat już się otwiera, to jest odmiana półpełna. I wiecie co, tak na to uderzyłem w mikrofon, przepraszam. Wiecie co? To mi przypomina bardziej kwiat kamelii niż ciemiernika. Bardzo, bardzo fajne.
Taka półpełna odmiana, która skierowana, skierowana ma kwiaty do boku i do góry, nie na dół. Większość ciemierników ma skierowane kwiaty na dół, nie możemy ich w pełni obserwować. Natomiast te ma skierowane te kwiaty do góry. Bardzo to fajnie wygląda. Będzie ich zdecydowanie więcej, bo tam w środku widzimy całe jeszcze mnóstwo innych kwiatów, które dopiero się nam otworzą. I tutaj tak się pojawi ładna kopuła z tych kwiatów. Tutaj największy z moich ciemierników to jest ciemiernik, od którego się zaczęła moja historia z ciemiernikami, moja miłość do nich. Kupiłem go po prostu jako ciekawostkę, która kwitnie tutaj mniej więcej na święta. I tak to się zaczęło u mnie. Kwiaty pojawiły się, ale jeszcze ich nie widać właśnie przez te liście, które, które się tam pojawiają. To jest już duży, starszy okaz. Widzimy rozmiar tych liści, widzimy, jaką ma potężną rozetę. To jest na metr rozłożyste. Myślałem, czy go nie rozciąć, czy nie, ale zdecydowałem się jednak go mimo wszystko zostawić tak, tak jak on jest. Nie, nie będę go roz, rozsadzał na dwie mniejsze rośliny. Zostawię, zobaczymy, jak sobie poradzi. Potężny okaz, ale pamiętajcie, ciemierniki źle znoszą, znoszą przesadzanie, dlatego jeśli sadzimy je w pierwszym roku, nawet w pierwszych dwóch latach, one naprawdę bardzo powoli rosną. Bardzo powoli, wyglądają mizernie, tym się nie przejmujcie. Po jakimś czasie ten ciemiernik będzie wyglądał mniej więcej tak jak mój tutaj. No i liście już przyciąłem. Chodzi tylko o to, żeby wyeksponować te kwiaty. Ich naprawdę będzie tu dużo, jak widzicie. One pójdą w górę, utworzą taką na górze ładną kopułę. Dookoła będą te liście. To ciemierników, ciemiernikom te cięcie jakich kilku liści, które zasłaniają kwiaty, w ogóle o tej porze roku nie szkodzi. Te liście i tak by naturalnie obumarły na wiosnę. One o tej porze już stosunkowo mało, naprawdę mało um, przeprowadzają fotosyntezy o tej porze roku. Po pierwsze temperatura, po drugie jest dosyć ciemno, szczególnie tutaj u mnie, więc to im w żaden sposób nie szkodzi. A taki kwiat jak w pełni zakwitnie, jak się te wszystkie kwiaty rozkwitną, zobaczycie, jak pięknie tutaj będzie wyglądał. W tym roku tak u nas no, mieliśmy ten najzimniejszy grudzień od chyba dwudziestu lat, bo patrzyłem na, na temperatury, jakie tutaj u nas były. I co się stało? Zwykle tak to u mnie wygląda już pod koniec grudnia. Na święta mam już zwykle więcej kwiatów niż teraz. Był grudzień, że miałem już chyba z piętnaście kwiatów około w połowie grudnia. Teraz mamy dziesiątego stycznia faktycznie <laughs> i proszę, dopiero pierwsze się otwierają. Wszystko przez to, że był tak zimny grudzień. Wszystko u mnie jest opóźnione. Tam jest, jest kilka szkód w ogrodzie, To później też coś, coś nagram, ale mówię, generalnie wegetacja na chwilę obecną jest opóźniona przez to, jak zimny był ten grudzień. To jest ciemiernik biały. No i kolejny z ciemierników. To jest też ciemiernik, mam go drugi, jak widzicie, na razie tych liści no prawie nie ma nic. Ale kwiaty jakieś się tam już pojawiają. To jest ciemiernik też z serii um, Ice and Roses. To jest odmiana Red. Ten zwykły czerwony z tej serii. Kwiaty ma przepięknie intensywnie czerwone. To jest chyba mój ulubiony z moich ciemierników, który tutaj mam. On jeszcze nie zakwitł. Te kwiaty otworzą się lada dzień, ale co zrobię? Te kilka tych dużych liści, raz, dwa, trzy, cztery, przytnę. Teraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. No, te liście, które zakrywały górę, cztery liście, jak mówiłem, już przycięte. Te kwiaty tam się chyba nawet szybciej otworzą, bo one miały więcej światła. One generalnie bardzo dobrze, bardzo dobrze reagują na światło o tej porze roku. I taka mała uwaga, jeśli już przycinam, przy, mówię, ja polecam takie przycinanie. Jeśli to robimy, robimy to pierwszy raz, uważajcie, zróbcie to powoli, uważnie, żeby nie przyciąć właśnie tych kwiatów. Jeśli raz przytniecie, on w tym momencie ten kwiat już, ta łodyga już drugiej nie wypuści. Na ten rok będziecie w tak zwane plecy, więc uważajcie, zróbcie to powoli, a gdy ten zakwitnie, nagram kolejny film, zobaczycie, jak to, jak to ładnie wygląda. Tutaj jakiś taki zmarnowany. Te liście całkiem źle wyglądają, porażone przez choroby, te górne przynajmniej, i przez mróz. Zaraz je przytnę. To jest ciemiernik biały, wierzcie mi, to jest odmiana Marble Foam. E, on troszkę później zakwita, zakwita niż ta standardowa odmiana, ma, jest taki bardziej krępy, ale mówię, w sezonie te liście, nie wiem, może zimą, letnim, te liście są naprawdę, naprawdę fajną, fajną ozdobą. On tutaj rośnie obok moich różnych cyklamenów, też które są opóźnione, dopiero tutaj pierwszy zakwitł. Większość dopiero będzie zakwitać, to wszystko są kwiaty. Teraz troszkę go wyczyścimy, tego tutaj ciemiernika, i zobaczymy, czy jakieś kwiaty się już tam pojawiają. Ciemiernik biały, ta odmiana Marble Foam, już przycięty. Te liście w tym roku naprawdę średnio wyglądały. Natomiast on po przycięciu w miarę dobrze. I co widzimy? Też, mimo że taki zmarnowany wyglądał, dużo tych kwiatów tam już się pojawia. To są standardowe takie białe, pojedyncze kwiaty, ale mówię, to jest dosyć krępa odmiana o bardzo fajnych liściach.
Też odmiana, którą mogę, mogę polecić. Troszkę z nią jest więcej roboty właśnie przez to, liście, przez to, że jest krępa, te liście bardziej się jednak jest mniejszy dopływ powietrza, to one się um, są bardziej atakowane przez choroby grzybowe. Natomiast jeśli mamy już troszeczkę doświadczenia z ciemiernikami, też tą odmianę polecam. Gdy zakwitnie, oczywiście będzie to wszystko dużo ciekawiej, ładniej wyglądało. Myślę, że to już jest kwestia tygodni, jeśli nie dni. Tutaj ciemiernik, który jest najbardziej zaatakowany w tym roku przez choroby grzybowe. Wszystko to widać na tych liściach. Tak? Mówię, tej roślinie to nie szkodzi, to są tylko liście zaatakowane. Ale mimo wszystko trochę to szpeci tą roślinę. To jest ciemiernik Sterna, zupełnie normalna niż te wszystkie pozostałe, które mam. O, to jest odmiana Silver Dollar, która stosunkowo dobrze rośnie w pełnym słońcu, ma takie srebrzyste liście. Też to jest młody osobnik, jak widzimy, jeszcze nie jest duży. To jest drugi rok po posadzeniu. Kwiaty ma takie zielone, zielonkowo-różowe, mniej dekoracyjne, ale też chciałem tą odmianę mieć. Teraz przytniemy te wszystkie źle wyglądające liście i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak widzimy, cięcie było bardzo drastyczne. Jak mówię, nic się nie martwcie, im to nie zaszkodzi. Nawet można wszystkie liście obciąć. Tu mam dwie małe łodygi, które, z których każda wypuszcza właśnie te kwiaty. Jak wspominałem, to jest ciemiernik z gatunku ciemiernik Sterna, a odmiana Silver Dollar. Tutaj ciemiernik, który sobie najgorzej radzi z moich ciemierników. Ciemiernik niebieskawy, odmiana Green Marble. Strasznie to wygląda w tej porze roku. Przytnę te kilka liści, zobaczę, co tam się dzieje, czy w ogóle będzie mieć jakieś kwiaty. Mówię, pierwszy rok po posadzeniu, one zawsze źle wyglądają, ale ten wygląda wyjątkowo licho. Po przycięciu nawet nie widać, że to był ciemiernik. Zostawiłem jeden liść, żebym wiedział, gdzie rośnie. Wszystkie te liście. To chyba jest kwiat tutaj. Ten drugi pęd kwiatów tam nie widać. Ten bardziej chyba tylko jeden mały kwiat. No ale mówię, no to jest pierwszy rok po posadzeniu, no to one zawsze o tej porze roku licho rosną, więc w pierwszym roku po posadzeniu zobaczymy, jak sobie poradzi dalej. To coś to jest ciemiernik niebieskawy, odmiana Green Marble.
Tutaj jestem teraz przed domem i tu mam trzy ciemierniki. Też moje jedne z pierwszych, ale je przesadziłem, więc troszkę im się też na zdrowie odbyło. Kupiłem jako bardzo małe siewki. To są trzy ciemierniki ogrodowe. Ciemierniki ogrodowe to są chyba te jedne z najbardziej popularnych. O, coś mi nawiało, jakiś styropian. E, to są te jedne z tych najbardziej popularnych. Jest ich całe mnóstwo odmian. Mają chyba najwięcej różnych odmian, jeśli chodzi o kolor, kształt kwiatów. Niestety mają jedną wadę. Te kwiaty są skierowane w dół. <laughs> Mimo że pięknie wyglądają, no słabo są widoczne. Słabo są widoczne, więc no, są popularne, są łatwe stosunkowo w uprawie, ale mówię, mimo że mają tyle różnych ciekawych odmian kolorow-, kolorystycznych, ja tu mam ciemnoróżowe, chyba jasno-różowe i to jest taka czarna odmiana tam, tak to ma tylko dwa liście, bo już kilka przyciąłem, bo nie fajnie wyglądały. A teraz przytniemy ich więcej, żeby dać im lepszy dopływ powietrza, żeby bardziej je wyeksponować, żeby to wszystko ładnie tu wyglądało, gdy tylko to zakwitnie. Tu widzimy liście już przycięte i tak to wygląda. Kolona strzelają. Tak właśnie wyglądają te ciemierniki teraz. Po przycięciu zostawiam te liście, które idą na dół. A tu widzimy już wszystkie trzy moje ciemierniki ogrodowe mają już kwiaty. Tu pierwszy wychodzi. Tu pojawiają się następne, tam będziemy mieć chyba ich najwięcej. I ten również, jak widzimy, ma już pierwsze kwiaty. Tylko teraz czekać, gdy one zakwitną. I to już na tyle. Ciemierniki już przycięte. Czekamy, aż wszystkie ładnie nam tutaj zakwitną. Wtedy pojawi się też film. Na pewno będę te filmy dogrywać. Oglądajcie moje shorty, bo to na pewno się na shortach pojawi, jak one wyglądają. A, a co no? Taka mała uwaga, jeśli macie delikatną skórę, mimo wszystko przecinajcie te ciemierniki w rękawicach, bo czasem mogą powodować irytację skóry. Ja mam taką skórę jak na skóra na starym wielbłądzie. Nam nic mi nie zaszkodzi, nie miałem nigdy z tym problemów, ale wiem, że czasem się może pojawić. I taka mała prośba, może napiszcie mi, jakie odmiany wy macie, jakie lubicie, ewentualnie jaką sugerujecie, żebym ja miał jeszcze w ogrodzie.
Jeśli dużo osób będzie sugeruje mi jedną z którymś z tych odmian, obiecuję, to będzie ciemiernik, który w tym roku kupię i na którego na pewno w miejsce w swoim ogrodzie znajdę. A teraz już nie przedłużam. Jeśli macie ciemierniki, czekajcie, czy zakwitną, jak zakwitną, czy może już zakwitły, a jeśli nie macie, pomyślcie o tym, żeby je mieć. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Pa, pa.